Mother Russia Bleeds, czyli gra, która jest, jak to napisałem, mocniejsza niż mocarz i bardziej kopie niż mocarz. W ogóle gry Devolvera są takie bardzo specyficzne. Albo się je kocha, albo nienawidzi. Tak samo jest chyba z Hotline'em, który jest po prostu psychodeliczny. Ta gra jest jeszcze bardziej psychodeliczna. Jest to taka dwuwymiarowa nawalanka, gdzie idziemy w prawo, po prostu w stylu Franco. Samemu by się w to chyba grało trochę nudno. Ja na szczęście miałem okazję zagrać i z jednym z deweloperów, i z jednym z dziennikarzy. Graliśmy w trójkę, w koopie, nawalaliśmy złych przestępców, znaczy właściwie przestępcy byli źli, ale my tam też jesteśmy źli, więc po prostu walka złego ze złym. No ta gra jest mega odjechana, mega brutalna i bardzo prosta w konstrukcji. Jest tam raptem kilka ciosów, raptem kilka łapań, z którego można albo przeciwnika rzucić, albo wykonać jakieś tam combo. Jest broń palna, jest broń biała, są brutalne finishery i taki fajny motyw, że mamy strzykawki, którą wbijamy w pokonanych wrogów i wypompowujemy z nich energię i od nas zależy, czy ta energia pójdzie na życie po prostu nasze, czy na takie specjalne combo, które przyspiesza dodatkowo akcję. Grało się w to fajnie, zwłaszcza że można robić takie tagowe akcje, czyli ja mogę złapać przeciwnika i go rzucić, a mój kompan, jeżeli będzie miał dobre wyczucie czasu, to może uderzyć baseballem i odbić tego przeciwnika, który poszybuje na drugi koniec ekranu. Oczywiście wszystko jest bardzo zręcznościowe, bardzo arkadowe, bardzo symboliczne, nawiązujące do retro klimatów, bardzo krwawe i udźwiękowione fajną muzyką. Jednak tak jak w Hotline Miami muzyka odgrywała dużą rolę, tak samo tutaj muzyka jest bardzo ważna i wpada w ucho i człowiek dzięki temu wpada w taki swego rodzaju trans, można powiedzieć. Do tego są jeszcze walki z bossami. No jest to gra taka niepokorna chyba, nie dla każdego też, to na pewno i raczej nie do gry samotnie, ale w parę osób przy jakichś napojach wyskokowych może być to dobry tytuł, dobra odskocznia, chociaż ja się gubiłem w jednym miejscu, powiem szczerze, że ta głębia ekranu była zbyt duża, bo ta gra jest tak jakby 2,5D, czyli możemy trochę wejść w głąb ekranu, możemy trochę przejść tak jakby bliżej nas i miałem bardzo duże problemy, żeby wcelować przeciwnika, który jest dwuwymiarowym takim sprite'em właściwie. Rozmawiałem potem z twórcą, on mówił, że te głosy pojawiają się często i mają taki pomysł, żeby ta tolerancja była dużo większa, żeby nie musiał się wpasować co do piksela w jednej linii z tym moim przeciwnikiem, albo żeby to też było zależne od poziomu trudności, czyli im niższy poziom trudności, tym łatwiej w niego wcelować, im wyższy, tym bardziej trzeba tego przeciwnika wymierzyć, jeżeli chodzi o odległość. No, ale tak samo grało się w te gry przed laty, więc nie jest to bez przyczyny. Premiera będzie jeszcze w tym roku. Póki co na PC-ty na pewno. Pytałem o PS Vita, oczywiście pytają wszyscy, no ale to jest typowa gra, która fajnie by wyglądała na małym ekranie. Póki co nie jest zapowiedziana, jak wyjdzie na komputerach, wtedy prawdopodobnie deweloper zobaczy co dalej, ale trzeba pamiętać, że to jest Devolver, który bardzo dużo swoich gier portuje z PC-ta na konsolę, z konsol stacjonarnych na konsolę przenośną, także były dobre myśli.